Biegi przełajowe, równonoc MMA czy niedzielne klasyki. Zobaczcie, co wydarzy się w Mysłowicach już w najbliższy weekend. Będą również najnowsze premiery Go Kina i oczywiście konkurs, w którym możecie zdobyć bilety do kina. Nie przegap, Magdalena Warchoł, witam serdecznie. 23 września rozpoczyna się cykl zmagań w młodzieżowych biegach przełajowych. To będzie już 22. edycja, a bieg pierwszy startuje w najbliższą sobotę o godzinie 10 w Parku Supna. Zapraszamy do uczestnictwa oraz do kibicowania. Szczegóły na stronie mosirmysłowice.pl. Rada Dzielnicy Wesoła zaprasza na PLONsy w równonoc, które odbędą się na stadionie Wesoła przy ulicy Sportowej. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 17 warsztatami eko dla dzieci i nie tylko, a 18 zaplanowana jest potańcówka z kapelami ludowymi. Zapraszamy. W hali Mosir Mysłowice w sobotę o godzinie 19 odbędzie się widowisko sportowe dla miłośników sztuk walki Silesian MMA edycja 11. Oprócz bogatej karty walk wystąpi również ze swoim koncertem dobrze wszystkim znany Dedis. Bilety na galę do nabycia na stronie organizatora. W niedzielę przedostatnie spotkanie dla fanów motoryzacji z cyklu Niedzielne Klasyki w Parku Supna. Zapraszamy wszystkich miłośników czterech i dwóch kółek od godziny 15. A teraz zobaczmy, co nowego w Go Kino. Kosmici w mojej szkole to animacja z dużym poczuciem humoru, która może rozbudzić w młodych odbiorcach zainteresowanie kosmosem. Film opowiada o tym, że warto mieć zainteresowania i się ich nie wstydzić. Głównym bohaterem filmu jest chłopak o dość niszowym hobby, uważany powszechnie za dziwaka. Jednak to właśnie jego wiedza okazuje się niezbędna do uratowania świata.
Wiedziałem, że kosmici istnieją!
Spokojnie, to tylko inwazja. Kosmici w mojej szkole.
To ja zostałem wybrany i zamierzam wykopać kosmicznych najeźdźców ze szkoły w sam środek czarnej dziury!
Kosmici w mojej szkole. Tylko w kinach.
Zielona granica, polski dramat Agnieszki Holland, zainspirowany sytuacją na polsko-białoruskiej granicy, gdzie zdjęcia kręcone są na Podlasiu. Film, który wzbudza kontrowersję, ale czy słusznie? Przekonajcie się sami.
Ręka, druga ręka.
Proszę się rozebrać. Do naga.
Ty myślisz, że co my tam robimy, co? Szydełkujemy?
Ja już nigdy nikogo nie zostawię samego w lesie.
Pokaż ręce! Stop, stop, stop! Proszę się odsunąć!
European Union, we made it!
Niezniszczalni 4 to najnowsza odsłona uznanej serii produkcji akcji, która zgromadziła szerokie grono miłośników na całym świecie. Tym razem twórcy postanowili połączyć starą gwardię z przedstawicielami młodego pokolenia. Czy znani i lubiani aktorzy kina akcji pochodzący z różnych pokoleń i krajów spełnią oczekiwania swojej publiczności? Zobaczmy.
Is that the biggest one you've got?
Oh, it's way bigger than that.
Pamiętajcie, że możecie zdobyć bilety do kina. Napiszcie pod programem, który film Was interesuje i krótko opiszcie dlaczego. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.